Ok, następnym razem jak Bitcoin spadnie z powrotem do 50 tysięcy, to mam zamiar dokupić Bitcoina, ale najpierw muszę zaczekać na tą 80% korektę. Taki tweet wrzuciłem sobie na Twittera. Trochę taki do przodu tweet, ale myślę, że patrząc na historię bardzo realistyczny i taki jest plan. Więc dokupuję Bitcoina w momencie, kiedy spadnie do 50 tysięcy. Przy następnej korekcie, takiej 80%. Co znaczyłoby, że z ilu spadamy? Z 80, 250 tysięcy w dół. Ok, z 250 do 50 wtedy dokupuję Bitcoina. A tak, co w tej chwili się dzieje na Bitcoinie? To otóż, jeżeli patrzymy na model Stock to Flow i wszyscy wiemy, znamy model Stock to Flow i jesteśmy tutaj, pierwsza czerwona kropka. Zobaczcie, pierwsza czerwona kropka pojawiła się na modelu Stock to Flow, czyli jesteśmy poniżej 10 tysięcy. Model Stock to Flow pokazuje, tutaj był halvening, tutaj powinniśmy iść w górę i cena po halvening jest oczekiwana w modelu Stock to Flow w okolicach 100 tysięcy. W tej chwili jesteśmy ciągle tutaj w tym miejscu. Ile ludzi czeka na 100 tysięcy na Bitcoina? Się niewiarygodne wydaje, ale ciągle czekamy. Więc zaraz sobie o tym porozmawiamy, jak i o kilku innych rzeczach. Przejdziemy również przez to, co dzieje się troszeczkę w świecie XRP, co tam mamy nowego i jakie wiadomości w świecie XRP, jak i oczywiście JP Coin dotkniemy, bo JP Coin znowu robi tutaj swoje zamieszki, jeżeli chodzi o świat krypto, jakby było czymś, nie wiem, czymś rewelacyjnym albo rewolucyjnym, co wcale tak nie jest. A zaczniemy od wczorajszego filmu, może tylko na początek dwa słowa, bo widzę, że wzbudził wiele zainteresowania i sporo komentarzy najróżniejszego rodzaju. Ludzie komentują w najróżniejszy sposób emocje po prostu. No to są emocje, no świat się nam po prostu waha przed naszymi oczami i nie wiadomo, o co chodzi. Ale pomiędzy tym wszystkim wiadomo, mamy też swoje własne rzeczy. Czy wiem coś o Ghost? A patrzyłem na Ghosta, to jest coin McAfee'ego, ale powiem wam, że tak jeszcze nie jestem w Ghostie. Czekam, że może tutaj będzie jakiś lepszy moment wejścia niż po prostu ten airdrop, kiedy trzeba było kupować coś, aby dostać Ghosta. Nie podobało mi się to, więc po prostu odpuściłem sobie, czekam na coś bardziej konkretnego, jakieś wejście, jeżeli by się udało. W tym momencie odpuszczam na razie. A tak w ogóle to chciałem powiedzieć, że chciałem dać przykład, bo wiele, wiele osób, może czasami się zgadzamy, czasami się nie zgadzamy, to jest normalne, ale chciałem dać przykład, na przykład Mateusz Jankowski.
Napisał, że ja coś tam powiedziałem o policjantach na sterydach, że im chemia mózg rozwala i właśnie, i teraz najwyraźniej nie mam w tym, że tak powiem, żadnego doświadczenia, ani też jakiejś potężnej wiedzy, jeżeli o to chodzi. To było takie moje odczucie, stojąc z boku. I to jest idealny moment, kiedy właśnie ktoś, jeden z członków naszej społeczności, zresztą tutaj Sebastian też coś dopowiedział, w normalny, cywilizowany sposób uzupełniają moją wiedzę, za co bardzo dziękuję. Nie musi się od razu, wiecie, wyskakiwać na kogoś z pazurami, aby po prostu uzupełnić mu jego wiedzę. I to jest świetny właśnie moment, kiedy Mateusz i Sebastian mi dopisują, o co chodzi tak naprawdę z tymi sterydami. Widocznie mają z tym mają z tym więcej do czynienia niż ja, więc wiedzą, o czym piszą. A ja sam powiedziałem, a to w takim razie daj mi tutaj coś, dorzuć mi tutaj coś, jakieś wiadomości do mojej wiedzy, może po prostu sobie uzupełnię. Ale tak zamykając ten temat, to powiem wam, że cały ten protest czarnych przeciwko zabijaniu czarnych przez policję i tak dalej, przerodził się w coś totalnie, totalnie wyrwanego spod kontroli i tutaj znowu można się doszukiwać różnego rodzaju, każde jakieś ugrupowanie próbuje znaleźć swoją lukę. Wiemy tam jedno ugrupowanie, drugie ugrupowanie, czarni, biali, złodzieje i tam inni. Każdy coś chce po prostu wykorzystać sytuację i tutaj mamy przykład takiego idealnego wykorzystania sytuacji, wręcz no niewiarygodne. Biała tutaj pani sobie stoi przed swoim sklepikiem na rogu, a grupa czarnych ładuje się do jej do sklepiku, ta próbuje ich zatrzymać, no i co? No i na końcu dostaje łopatą, czy tam tym 2x4 po brzuchu, czy tam po nogach, bo po prostu ich odganiała od swojego sklepu. No zobaczcie. I teraz co chciałem powiedzieć, że pomijając fakt, no to jest niesamowite, no. Pomijając wszystko, chciałem pokazać wam jedną rzecz, którą po prostu sobie znalazłem. Statystyki, jeżeli chodzi o policję w Stanach, jeżeli chodzi o wypadki policji, czyli o to, ile i kogo policja, że tak powiem, zabiła w Stanach podczas zatrzymań. I teraz mamy, jeżeli chodzi o 2017 rok, 18 i 19 i 20. 20 jest na czerwono. A więc jeżeli chodzi o 2017 rok, to zobaczmy. W 2017 roku mamy 457 osoby, jeżeli chodzi o białe osoby zabite, a w 2017 roku, jeżeli chodzi o czarnych, 223, czyli o połowę mniej. Więcej, połowę, drugie tyle białych zginęło z rąk policjantów niż czarnych. Teraz 2018 399, czyli znowu 400 białych, a 209 czarnych. Więc to nie jest tak, i tutaj macie wszystkie, wszystkie lata, więc możecie sobie to po prostu wygooglować na Statista. I teraz o co tutaj w tym wszystkim chodzi? No, o co tutaj chodzi? Definitywnie nie chodzi o to, w co to wszystko się przerodziło. I moje komentarz do tego filmu jeszcze tak dodam, to nie jest taki, że ja jestem pro za tymi ludźmi, co protestują. Absolutnie nie. Jestem za protestem przeciwko przemocy, jaką spotykamy się, jeżeli chodzi o policjantów, którym wymyka się spod kontroli ich, że tak powiem, służba. Oni zapomnieli chyba, o co chodzi dokładnie. I jestem za tym, ale definitywnie nie jestem za tym, aby coś takiego działo się na ulicach i po prostu ktoś wykorzystywał sytuację. Tak jak szpitale i inne organizacje próbowały wykorzystać koronawirusa, tak teraz tutaj mamy znowu i za każdym razem spotykamy się z tą samą historią. I nic nie możemy na ten temat, że tak powiem, poradzić, tylko i wyłącznie zachować zdrowy rozsądek i myśleć. A w ogóle ludzi, którzy tutaj znowu, ktoś stoi, tutaj jakaś biała dziewczyna stoi, próbuje ich zatrzymać, no i co się dzieje? A, o, jeszcze kamieniem dostała. No i teraz powiem wam tak, a wszystkie te pseudocelebryci albo celebryci, którzy uważają, że są celebrytami, którzy stoją za tymi i tam już fundusz mają, żeby wpłacać kaucję za wypuszczenie ludzi, którzy zostali zaaresztowani podczas tych protestów, obserwujcie to wszystko. Tak samo jak obserwowaliśmy ludzi, którzy i co robili podczas koronawirusa i w jaki sposób się zachowywali, tak samo możemy teraz obserwować tutaj. Kto za kim stoi i co popiera. To jest bardzo, bardzo ważne na długą metę w momencie, kiedy sami chcemy zająć jakieś własną pozycję, własne zdanie na dany temat. Ale dobra, przejdźmy do krypto, bo w końcu o to nam chodzi, żebyśmy sobie po prostu mogli pogadać o krypto i o tym, co dzieje się w świecie krypto i o tym, w jaki sposób my możemy wyjść ze świata krypto, bo możemy sobie gadać cze gadanie w momencie, kiedy to i tak nie przynosi nikomu żadnych korzyści, to co sobie tak możemy, wiecie, się rajcować jeden drugiego. Powiem wam coś ciekawego. Chciałem pokazać tutaj.
Nie wiem, czy pamiętacie, to jest Bank for International Settlements i to jest prezes tego banku, kiedy mówi o tym, o tej ostatniej mili, wzywa do podjęcia pilnych działań w celu pokonania ostatniej mili i uzyskania płynności banku centralnego za pośrednictwem banków, firm, bla, bla, bla. Ostatnią milę. Słyszeliśmy już to stwierdzenie kilka razy i mamy to stwierdzenie. O co chodzi w tej ostatniej mili? O to chodzi, że mamy, podobnie SBI mówił, że jesteśmy gotowi, no czekamy na ten ostatni krok. My mówiliśmy na przełączenie tego, wiecie, wyłącznika, na to, żeby to wreszcie zaczęło działać w taki sposób, jak powinno działać. I nie w taki sposób, jak słyszymy tutaj na przykład od Jimmy Dimon, kiedy mówi o JP Morgan i tutaj jest cytat, że JP Coin jest połączony z dolarem, sparowany z dolarem i dzięki temu przyspieszy nam i obniży koszty globalnych payments. Wcale to nie jest prawda. JP Coin działa w systemie JP Coina i JP Coin nie będzie frunął na konto Citibanku. Tak samo jak PayPal działa w swoim własnym systemie, jak Revolut działa w swoim własnym systemie. Te płatności mogą być w taki sposób rozliczane, bo to jest wewnętrzny system, więc to nie ma najmniejszego znaczenia. Ten switch, ta ostatnia mila, o której tutaj słyszymy od prezesa banku, ta ostatnia mila, o której słyszymy w ogóle od firmy nawet Ripple, mają w swoim takim wyznaczniku, tutaj mają w swoim wyznaczniku to, w jaki sposób powinni jakby przeskoczyć tą ostatnią milę, mieć wszystkie kraje na swojej sieci. I tutaj mamy od Argentyny aż po Polskę. Ile tych krajów tutaj było wyliczonych? Mamy Argentyna, Australia, Brazylia, Kolumbia, Europa, Europa ogólnie jako kraj, Indie, Meksyk, Nigeria, Peru, Filipiny, Polska, Tajlandia, tak jakby Polska była poza Europą. Wielka Brytania i Stany Zjednoczone. A więc te korytarze płatności są poustawiane. Czekamy na tę ostatnią milę, kiedy to wszystko, płynność non-stop wzrasta na tych wszystkich korytarzach. To widzimy z wykresów, bo można śledzić wykresy, więc widzimy, że płynność wzrasta. Widzimy, że cały czas jest rozwój tego ekosystemu, dlatego właśnie między innymi, co tutaj przed chwilą Wam pokazałem, a Uber i MoneyGram. Nie wiem, czy przegapiliśmy to, ale Uber i MoneyGram mają podpisaną jakąś teraz formę współpracy i o co tutaj chodzi? Wiadomo, o co chodzi. MoneyGram chodzi w tej chwili już na Ripple, więc Uber, wiadomo, firma centralna w jakimś jednym miejscu, płatności muszą w jakiś sposób tutaj operować, więc obniżenie kosztów płatności, jeżeli chodzi o Ubera, obniżenie kosztów płatności, jeżeli chodzi o kierowców, obniżenie kosztów płatności i przyspieszenie rozliczania się, dla Ubera to jest woda na młyn. Mało tego, w tym samym miejscu, bo tam jest taki jeden wielki artykuł zrobiony przez Ripple, gdzie pokazuje właściwie, najpierw pokazuje Ubera, potem pokazuje Amazon, potem pokazuje swój RippleNet i gdy to wszystko pokazuje, Amazon jeszcze nic nie potwierdził. Ale jeżeli Ripple pokazuje na swojej stronie logo Amazonu, to ja nie wątpię, żeby to mógł Ripple sobie zrobić od tak bez, że tak powiem, uzgodnienia lub pozwolenia. Podobnie widzieliśmy logo Ubera na stronie Ripple i przez długi czas było spekulacje, że Uber wcale tam nie będzie nic miał z nimi wspólnego, bla, bla, bla. Nagle okazuje się, bum, przez MoneyGram wchodzą, że tak powiem, wchodzą i będą używać system. I teraz porównanie systemów. I teraz, jak mówię, JP Coin, systemy, które mamy w tej chwili, PayPal, Revoluty, chociaż Revolut próbuje tam chyba otworzyć sobie tą ścieżkę do krypto, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. I mamy RippleNet. I teraz jaka jest jedyna przewaga? Wiadomo, o co chodzi. Jedyną przewagę, którą daje RippleNet ponad tymi wszystkimi innymi systemami, to jest to, że ma coś, co żaden inny nie ma system i to jest XRP. Więc ogólnie, patrząc na CoinMarketCap i patrzymy, kiedy widzimy, że ta cena stoi jak zaczarowana, że nic się nie dzieje, że mnóstwo różnych, wiecie, wiadomości, a cena ciągle stoi w miejscu, ja mimo wszystko nie poddaję się co do moich jakby oczekiwań w stosunku co do XRP i co do tego, w którą stronę to w pewnym momencie może podążyć. Więc dlatego uważam, że ciągle XRP, pomimo tego, że z całego portfela, który w tej chwili mógłbym się z wami, tak jak zresztą rozmawialiśmy, nie? Mówiłem o Bitcoinie, mówiłem o Ethereum, mówiłem o XRP, mówiłem o Cardano, mówiłem o VeChain i widzimy, że te wszystkie te coiny, które tak jakbym sobie próbował do tego portfela włożyć, mają jakiś Cardano, całkiem nieźle, mają całkiem jakieś takie, wiecie, zaczynają się budzić do życia, bo jakby nie było, osiągają następne kroki milowe w swoim rozwoju, to tak XRP, który ma mnóstwo, że tak powiem, za sobą już pracy odrobionej, produkt prawie gotowy, wszystko jest na dobrej drodze, a jednak gdzieś jeszcze tutaj coś brakuje i ciągle nad tym możemy pospekulować, aczkolwiek ja się nie poddaję co do tego, tak jak powiedziałem, i oczekuję tutaj naprawdę niespodzianki dla nas, hodlerów XRP. Możecie się ze mną zgadzać, możecie się nie zgadzać, wasza decyzja, ale definitywnie zwróćcie sobie uwagę, zróbcie swój własny research.
Zaglądnijcie na to, co, gdzie, kto, jak robi, w którym momencie jest. I może w pewnym momencie zacznie to przemawiać w jedną albo w drugą stronę do Was, bo może przemawiać w jedną albo drugą stronę. Również wracając do Bitcoina i do tego, co się dzieje z Bitcoinem, tutaj miałem również co do Bitcoina mam oczekiwania, tak jak zresztą jak powiedziałem, no, ja myślę, że spokojnie lecimy w górę i to bez żadnego ale, ale musimy wiedzieć jedną rzecz. Musimy wiedzieć, że w tym momencie, kiedy mówimy o... To jest model Stack to Flow, o którym mówiliśmy i ostatnio miałem właśnie taką rozmowę, o której już wspominałem, że flow, czyli napływ nowych bitcoinów, owszem, został ucięty na pół, ale jeżeli mówimy o popyt-podaż, to do podaży zalicza się i flow, czyli napływ nowych bitcoinów, jak i ogólna sprzedaż bitcoina przez i tutaj biznesy, które się jakby utrzymują lub zarabiają w bitcoinie i to mówimy oczywiście głównie o giełdach, więc musimy o tym pamiętać, że giełdy w tej chwili mają jednak dosyć duży odcisk, jeżeli chodzi o podaż w bitcoinie na rynku, ponieważ giełdy takie jak BitMEX, ByBit, Binance, które zarabiają prowizje w bitcoinach, a muszą utrzymywać się i płacić wszystko we fiatach, muszą te bitcoiny sprzedać. Te giełdy i tak średnio, gdybyśmy w tej chwili, ktoś robił porównanie, zresztą na internecie nie znalazłem tego tak na szybko, ale czytałem kiedyś porównanie i na przykład gdybyśmy wzięli obroty giełdy Binance, obroty Bybita, obroty BitMEXa, te trzy giełdy, takie większe, plus tam jeszcze jakaś jedna czy dwie większe giełdy i wzięlibyśmy teraz średnio procentowo, jakie mniej więcej mogą z tego zarabiać prowizje i ile potrzebują, aby się utrzymać, to wychodzi na to, że w tej chwili podaż bitcoina jest pół na pół, jeżeli chodzi o flow, czyli napływ nowych bitcoinów, które są dostarczane przez górników, jak i przymus sprzedaży bitcoina, aby się utrzymać przez firmy, które zarabiają w bitcoinie. To są głównie giełdy. Więc to jest całkiem ciekawy temat, który myślę jest do przemyślenia i do włączenia do tego całego systemu oczekiwań co do ceny i w jaki sposób będzie ta cena się rozwijała. Ale w tym samym momencie mamy informację z, i teraz znowu, JP, pomimo tego, że wiemy, o co chodzi, nagle udostępnia swoją bankowość dla firm krypto, które kiedyś powiedział, że nie dotknie nawet długim kijem, a wiemy o funduszach hedgingowych, funduszach inwestycyjnych, które inwestują w krypto, takich jak choćby Grayscale, Pantera, i wiemy o prywatnych milionerach i miliarderach, którzy ciągle są zainteresowani krypto, jak i byli zainteresowani, jak i nowych, którzy wchodzą w świat krypto i zaczynają być zainteresowani tym światem. Choćby ostatnio mówiliśmy o Paul Tudors, czy jak mu tam było. Także weźmy to sobie wszystko pod uwagę i zwróćmy na to uwagę w momencie, kiedy się tak zastanawiamy, jak to będzie wszystko wyglądało na przyszłość, jeżeli chodzi o świat krypto i w którą stronę będzie podążać cena i gdzie, no i wiadomo, i gdzie my mamy tutaj stać i jak bardzo zanurzonym być po kostki, po kolana, czy może głębiej. I to by było tyle na dziś. Dzięki wielkie, jak zwykle. Do usłyszenia jutro i dla wszystkich, co zastanawiali się, czy długoterminowo lecimy w górę, czy w dół, to znowu wygląda na to, że idziemy bokiem. Jeszcze idziemy bokiem. Na razie, trzymajcie się, cześć.